Elo! Elo! Lila. No przywitaj się. No dobra, ona nie chce, to za nią powiem. Hej! To za nią powiem.
Nie mam takiego tego.
Nie, idziemy ten.
Teraz się
Jemu odwala, bo, dopie- bo słuchaliśmy sobie e, Saja Boys piosenki, to jest Soda Pop. A teraz idziemy na Urbex.
O, tak stacja.
Teleportacja! Mhm. Dobra, my jesteśmy już.
Na miejscu.
E, e, dzisiaj wchodzimy na strych, bo obiecałem wam, że wejdę.
Jezu.
Bo zrobiłem głosowanie. Gdzieś tutaj się wyświetla to głosowanie.
Gdzie?
No gdzieś tutaj będzie się wyświetlać to głosowanie, więc no.
Tylko
Ale... No i co?
Jak jej wytłumaczymy, że wchodzimy do...
Nie, mam o tym nie
Patrzyłem, ona nie wie, gdzie jest Urbex.
Dziwia. Nie wiem. A, a w ogóle my wchodzimy potajemnie.
Idzie.
Po...
Nie. Czemu z nami?
Dobra, jakby co, na tą dziewczynę nie zwracajcie uwagi. Na tą dziewczynę nie zwracajcie uwagi, bo się przeprasza. Tego nie było w planach.
Ała, ała, ała.
Ty.
Ej, Piotrek!
Ty, co to jest?
O, uciekamy? Na pi... O, co? Oda.
Chodźcie. Chodźcie, bo ktoś zaraz zobaczy.
Ja tu będę. Ała. Ale boli.
A to musisz wyjść, bo jak ktoś zobaczy, że tu siedzisz, to ci zwróci uwagę. To musisz wyjść stąd. Lila, chodź.
Tam strasznie.
Bierzemy to do ochrony.
Masz.
Mam. Mam już. O ja pier...
Masz kamerę nie.
Nie, mamy śruby.
Masz te...
Czekajcie!
Ej, co to jest? Tego nie było wcześniej.
No pewnie ktoś tu weszedł.
Tego wcześniej nie było.
Ej, wychodzimy.
Ej! No przestań.
No.
Co, co, co tam jest?
Nic.
Nic.
A my nic.
Zrobię... O kurde, co to kurwa? Weźcie to.
Pajęczyna.
Jak coś, to jak będzie coś walić, to ona, bo ona...
Co to kurwa?
Przestań!
Przestań walić.
Chcesz się tak bawić? Zaraz ci śrubę wbiję. Wiesz?
Kto?
Jej.
Ja.
To nie wchodzę.
A ja chcę wyjść.
Wchodzimy czy nie?
Nie. Nie.
A patrzcie, jak ta kuchnia wygląda.
Dobra, ja sam wchodzę.
Rzucasz go gdzieś.
No.
Bierzesz go za oko.
A, w ogóle gadamy sobie o szczurach, że jakby był tam jakiś szczur, to ciach, już.
Przestań. No.
Albo tak, o, u, odganiaj, odganiam go.
Ona mówi, że wejdzie, a nie wejdzie.
No tam nie. Jeszcze wyżej.
Heply.
P.
Heply.
L, P.
Heply.
Happy Harry, happy.
Nie, szczerze myślałam, że już tu nie będziemy wchodzić.
No bo nie. Więcej razy tu nie wchodzimy.
No nie.
A ja wejdę.
Już we... Nie, beze mnie nie.
Właśnie.
No ale tutaj światełka jest.
Ty, tu jest rękawiczka.
Ale na strych nie wchodzimy.
Wchodzimy.
Strasznie tam jest.
Kto wchodzi ze mną na strych?
No ja.
No to chodź.
To jest strych. I tu jest strych.
Ja pierdolę.
Chodźcie no.
Ja nie wchodzę.
Ty, tu jest drabina na górę, to tu nie idziemy?
A ty byłeś chyba na dachu?
O ja pier...
Nie. Widzisz te, te deski? One się w każdej chwili mogą zapaść.
O Boże, tylko.
Kurde no. Ty no, dobra, zwiedziliśmy strych, nie będziemy tu wchodzić. Bo coś może tu być jakiś szczur albo kto, jakiś żul, więc idziemy.
Ja się boję.
A wchodzimy do kuchni?
Więc nie.
Nie, dzisiaj, jutro. Jutro. Ostatni dzień.
Zrobię jeszcze głosowanie, czy wchodzimy do kuchni, czy nie.
Czyli tak to będzie kuchnia.
Jeszcze. Więc no.
Że tak to będzie, że wchodzimy do kuchni.
Weszliśmy na strych. Weszliśmy, weszliśmy. Proszę bardzo.
Słyszysz? Tak to będzie, że wchodzimy do kuchni.
Szkło. Szkło, czyli był jakiś menel.
A jeszcze w ogóle wypuszczę wszystkie części naraz, że będą połączone. Wszystkie części naraz.
To nie wstawiaj to na YouTube'a.
Co?
Nie wstawiaj tego na YouTube'a.
Czemu?
To ona.
O nie, ja spierdalam.
To ona.
Jak ona to zrobiła, to uduszę.
Ale nie, bo to, to, to okno trzasnęło.
Nie, to ona.
No.
Ale to było w tamtym pokoju słychać.
Z okna?
No.
A, to ja wiem, to ona rzuciła kamykiem.
Ja ją uduszę, przysięgam.
Rzuciła, on, ona rzuciła kamykiem.
Ja ją uduszę.
Mhm.
Ja nie lubię wchodzić po takich kręconych schodach.
No nie zostawiajcie mnie tyle, kurwa.
Dobra, bo jesteśmy...
Ale ja chcę być...
Jesteśmy obok kuchni, więc chodźcie. Szybciej. Pamiętacie, jak prawie się kurwa wypierdoliłem? Wtedy. Pamiętacie? O kurwa, to pajęczyna. Ta pajęczyna. A ta szmatka dalej jest mokra? Jest mokra dalej. Chodźcie.
Nie ma jej.
Nie ma jak. Czyli to ona.
Poszło sobie.
Chodźcie. Pa, pa! Wrzucam już na YouTube, pa, pa.